Siemano, a więc w dzisiejszym odcinku musimy zebrać 64 staki kości. Tak, bo jest mi potrzebne około 20 staków bone bloków do pewnego projektu, którego zobaczycie na kanale za niedługo. Dlatego trzeba, skoro na jeden bone block są potrzebne 3 kości, no to muszę około 60 staków tych kości zebrać. A więc, kurczę, mam tutaj przygotowane 3 shulker boxy, do których będę to zbierał. Tutaj widzicie, startujemy z takiego poziomu, jest to prawie 5 staków kości. Te dwa są puste. I znowu muszę zmniejszyć klateczki, te render distance, bo klateczki mi nie sprzyjają. Także ja sobie zabieram te 3 shulker boxy. Gdzie są kości? Tu są kości, tu jest pusto, tu jest pusto. Trochę wiadomo zwykłych rzeczy. Myślę, że siekiera mi nie będzie potrzebna. Łopata mi się przyda. Ładnie to ma być. O nie! O! Myślę, że mi się łopata przyda, bo oczywiście polecimy na pustynię, więc w sumie gdzie mam barwniki? Jak się robiło żółty? Ok, także mam dwa żółte shulker boxy, które będą na piasek, bo jak udajemy się na pustynię, to podczas dnia będę sobie zbierał piasek, żeby nie marnować czasu, a w nocy będę farmił szkielety i troszkę sobie wezmę więcej jedzonka. Kurczę, trzeba zainwestować w farmę złota też w niedługim czasie, to muszę uzupełnić. Dobra, potem, bo no brakuje mi złota na złote marchewki, nie mam go prawie w ogóle. A, głośny portal. Mam klatę w ogóle ze sobą? Mam, dobra. Tutaj pozostałości po tym, jak sprowadzałem villagera, bo tego z wioski pustynnej oczywiście prowadziłem przez Nether, bo to jest bardzo daleko. A tu też są te pozostałości, ale ścinka była. O, cyk piaseczek. O to heck. Dobra. I trochę sobie odlećmy może tu na te wzgórza, gdzie jest słońce. Księżyc wschodzi, słońce zachodzi. I to mi się podoba, bo zaraz się tu zbiorą szkielety.
Myślę, że ogólnie w ogóle moby. Na dole sobie myślę walnę wszystkie shulker boxy tutaj. Gdzie by to mogło być? No dobra, nie będę tutaj tak kopał. W którym są kości? W tym są kości, czyli on będzie pierwszy. I dwa puste, i dwa na piasek, tak? Wszystko jest jak na razie puste. A więc ja się zabieram za szukanie szkieletów i będziemy się widzieć co noc. Oczywiście, moi drodzy, zapomniałem wam powiedzieć, że będę farmił szkielety tym mieczykiem, który zrobiliśmy na Withera, tylko że tutaj właśnie kryt mi nie siadł, bo to jest mieczyk ze smite'em piątką i lootingiem 3 oczywiście, który bardzo tutaj się przyda. No, żeby na jednego kryta schodziły te szkielety. Okej, a więc jest już nowy dzionek, właśnie się zaczął i po całej nocy mam prawie dwa staki, taki 1 i 3/4 kości, więc myślę, że jakbym zamiast chestplate'a miał elytrę, to bym mógł wyciągnąć nawet z dwa staki na noc, może nawet 2,5, bo wtedy bym sobie mógł szybciej do tych szkieletów podbijać, a też mógłbym omijać szybciej jakieś zombie, creepery i pająki, które strasznie mi przeszkadzały. Okej, minęła kolejna noc, tak wygląda mój ekwipunek. Latałem teraz elytrą cały czas i wydaje mi się, że ta elytra w sumie nie jest taka opłacalna, bo strasznie częściej musiałem jeść, no a kości mam o dwie mniej. Z moich obliczeń wynika, biorąc pod uwagę, że dzień trwa 10 dni, a noc... Boże, dzień trwa 10 dni, ale kuźwa mądre. Że dzień trwa 10 minut, a noc 7, to z moich obliczeń wyszło mi, że <laughs> musiałbym siedzieć tak koło 10 godzin. Okej, a więc koniec nocy trzeciej. Ewidentnie ta była trochę słabsza, bo tylko stack i 22. No teraz była zdecydowanie najsłabsza noc, bo mam tylko stack i 3, ale to głównie przez te fantomy, bo po prostu nie dawały mi spokoju. Okej, a więc skończyła się noc piąta i powiem wam, przez chwilę zacząłem się poważnie zastanawiać, czy nie ogarnąć sobie mob grindera. Okej, moi drodzy, jestem, jak widzicie, z powrotem w domciu, bo odkryłem, że 10 godzin nie chce mi się siedzieć farmiąc te kości, jest to zbyt wolny sposób, więc uznałem, że zrobię mob grinder, przy którym będzie można było po prostu awczyć i zobaczymy, ile zajmie mi zebrać te 64 staki dzięki temu mob grinderowi. Okej, a więc zaczniemy sobie, myślę, że tak plus minus na środku zombie widzicie.
Najpierw miejsce, gdzie będą ginąć te moby. To chyba wystarczy na 5 krateczek. To jest taka najbardziej klasyczna, mogę powiedzieć, farma. Wow. No bo widziałem pełno po prostu właśnie takich farm. Ok, a więc zrobiłem tutaj tory, jak widzicie. Wózek sobie jedzie pod wszystkimi, dokładnie zbiera, nawet aż trochę wyjeżdża poza, to nam nie przeszkadza. Dobra, teraz go muszę wziąć, bo trzeba zrobić jakoś oczywiście ten system, żeby tego wózka opróżniać. A jako że ja jestem biedny w żelazo bardzo mocno, mam <laughs> chyba 5 sztuk jeszcze, a farmy golemów jeszcze nie zrobiłem, no to zrobię taki system, który widziałem gdzieś tam na internecie, do opróżniania wózka. I tu jest potrzebne to, to, to i to. Ok, moi drodzy, a więc teraz już to działa. Zmieniłem to, że tutaj pod tym redstone <laughs> pod tym dirtem był redstone'owy blok i to chyba tutaj burzyło cały ten mechanizm. Teraz jak tutaj sobie wyrzucę trochę dirta, jedzie nasz wózeczek, zbiera go i się zatrzymuje i wszystko wrzuca ładnie do skrzynki. Proszę bardzo, wyrzucił wszystko i jedzie dalej. I to jest cały ten system, także to nam działa. Teraz czas się wziąć za mob grindera. Ok, a więc tak wygląda platforma do zabijania po, jakby to nazwać, po obudowaniu. Ok, tutaj się zacznie platforma, na której będzie woda i będą tutaj spływać te nasze potworki. Także po dwa w każdą stronę. Ok, i teraz bierzemy się za obramowanie tego całego kwadratu. To będzie właśnie tutaj dziura, do której będą wpadać te moby. Ok, te środkowe sobie możemy rozwalić. I teraz w każdym rogu takie elki trzeba zrobić. No i ok. I teraz trzeba po 8 kratek w każdą stronę. Czyli jak tu mamy już jedną, to jeszcze 7. Tu mamy dwie, to jeszcze 6 i tak dalej. Ok, a więc tak wygląda ta platforma, gdzie będzie nasza woda. To potem możemy sobie skopać, jak już będziemy schodzić. Teraz na krawędzi dajemy tak, o, blok jakby poza tą platformą.
Ok, a więc tak ma to wyglądać. I teraz lecimy z jakby drugi raz to samo. Bo na tej kratce będzie woda wylana i będzie spływała, a ta kratka zablokuje wodę przed wylaniem się na drugą stronę. Czyli jeszcze raz to samo. Ok, a więc tak to ma wyglądać po etapie drugim. I teraz etap trzeci. Oczywiście nie wziąłem tego, co chciałem. Mam to chyba w tej skrzynce. Tak, teraz będziemy wylewać wodę. Zrobię tutaj sobie nieskończone źródełko. Cyk i cyk. I teraz już wam pokazuję, jak to ma wyglądać. Ała. Tu wylewamy, tu wylewamy, tu wylewamy. Tutaj, tutaj, tutaj. I widzicie, ta woda się tutaj idealnie zatrzymuje, a moby, które będą spadać, będą spychane. Także widzimy się, jak to całe wypełnię wodą. Ok, i mamy całe to wypełnione wodą. Dobra, to teraz te platformy, na których te moby się w ogóle będą spawnować. Ok, a więc chwila, dajcie mi bloki. Musimy z powrotem, w sumie mogłem tego jeszcze nie rozbijać. Tu jest środek naszej farmy, tak? Więc wbijmy się może raz, dwa, trzy, cztery, tak z 5 do góry. Może 6, tak żeby było bezpiecznie. I od tej kratki po 7 w każdą stronę. Praktycznie, chwila, bo nie liczę, <laughs> 3, 4, 5, 6, 7. Czyli to będzie praktycznie tak samo wyglądało jak ta platforma na dole, z tym, że woda będzie tutaj w dispenserze, będzie się rozlewała na boki i będzie zrzucała wszystkie moby. Ok, a więc tak wygląda ta platforma. No jest w sumie, licząc ze środkiem, to tu jest raz, dwa, trzy, 8. Czyli jakby 8 na 8 na 8 na 8 na 8. Taki kopnięty kwadrat. Tu jest środek i tutaj trzeba dać dispenser. I teraz, moi drodzy, kładziecie tego dispensera. Obserwer ma być skierowany twarzą w stronę tego bloczku. Jest? Jest, dobra. No i w zasadzie na to piętro to jest tyle. Potem tu włożymy wiaderko z wodą, ale to na koniec. I stąd lecimy z kolejną platformą. I tak 9 razy. <laughs> A więc tak prezentuje się zrobiona platforma. Jest tutaj, w sumie jakby tak policzyć, to jest 10 warstw. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Z tym, że ostatnia to jest sufit, więc jest 9 platform, na których się będą spawnować. Tutaj dodałem taki szklany komin, żeby nie wylatywały moby poza. I ogólnie jakby ktoś pytał, to nie wiem, czy będę robił tu jakiś design, żeby to ładnie wyglądało, bo to jest na pustyni, a tą pustynię i tak będę skopywał do wszystkich projektów na beton, które mi będą potrzebne, więc no nie zależy mi na tej pustyni. Więc może tutaj być krajobraz, jaki sobie chce być. I teraz tak, do każdego dispensera po kolei będę wkładał wodę. Ok, a więc wypełniłem wszystkie 9 dispenserów i teraz trzeba zrobić taki prosty mechanizm, który zaraz Wam zaprezentuję. Ok, a więc mechanizm też nie jest mój, dlatego w opisie dam link do tego, jak go zrobić. Dajemy sobie dwa lejki takie skierowane do siebie, później komparatory w ich stronę i po jednym bloczku. Teraz z tyłu tych bloczków dajemy po jednej redstone'owej pochodni. Teraz bierzemy się za pistony. Oj, nie trafiłem. Jeden sticky piston w tą stronę i jeden sticky piston w tą stronę. Tutaj redstone'owy blok. I to też od tego youtubera mam, żeby dać 11 bloczków. To będzie wtedy 11 tików w jedną stronę, 11 w drugą. Czy to mi zadziała? Bo kurczę, te pistony... Aha, przecież ich nie podłączyłem do całego systemu. Cyk i cyk, o. I te itemki sobie tam przelatują i jest 11 tików w jedną, 11 tików w drugą. I teraz bierzemy, tutaj jeszcze trzeba jeden bloczek, prowadzimy sygnał na środek i tutaj trzeba dać jeszcze jeden dispenser, którego nie mam. I tutaj właśnie zwykły blok nie działa, z tego co widzę. Daję dispenser i zejdźmy o jeden na dół.
O, widzicie, wylewa się woda i teraz będzie spychała mobki wszystkie. I się chowie po w sumie 22 tikach, bo raz w jedną, raz w drugą. Także spoko. Wszystko nam tutaj działa. To w zasadzie teraz zostało już tylko tą górną platformę. <laughs> Nie umiałem trafić w C na klawiaturze. Powiększyć, żeby to działało też w dzień, żeby tam był po prostu cień w środku i no i tyle. Ok, a więc powiększyłem tą platformę, oświetliłem z góry i tak dodam, że miałem całego shulker boxa stone bricków, tamtego, o kurde, ile tam jest creeperów, tego szarego właśnie. No i musiałem jeszcze dorobić jakoś dwa staki. Więc no, przygotujcie sobie dużo materiałów, jeżeli chcecie tego próbować. Okej, a więc na ten moment widzę jedyny taki problem, że pająki się wspinają po tym szkle, ale jak tutaj stałem przez chwilę, to widziałem, że one i tak co chwilę spadają, bo się tam blokują, ale i tak co chwilę spadały. Tutaj widzicie, dałem podwójną skrzynię, opróżniłem wszystko. Posiedzę sobie tak z godzinę na tym AFK spocie, który już wam pokazuję. Fajerwerków sobie trochę wcześniej dorobiłem. Come on. O. Hop. Proszę bardzo. Trochę posiedzę sobie tu z godzinkę i zobaczymy, jak ta farma mobów, jak ten mob grinder działa. Siemanko i właśnie tutaj jestem w tym moim pomieszczonku. Czekajcie, to muszę gdzieś to zostawić. O. Nad mob grinderem. Widzicie, wysoko jestem. Tu jest mob grinder. Sobie zlecimy. Posiedziałem sobie 3 godzinki i zobaczymy, ile się nazbierało. No, poszedłem. O, fajnie to działa. Poszedłem sobie jakiś filmik obejrzeć. O nie! Żem się popatrzył. 3 godzinki tak tylko zleciały. No. Bęk, bęk. I nie ma chłopca. I nie ma chłopca. O. A, chyba wyrzucił jakieś enderperły, bo wydaje mi się, że miałem mniej. Te dwa creepery by trzeba było tutaj zniknąć.
Proszę bardzo. Słychać wózek jeździ, tu woda kapie. O, troszkę ścinka. I po godzinie, czy tam po półtorej godziny, przyszedłem sprawdzić, jak to tutaj śmiga. Chwilę. Zobaczmy, jak ja mam... A nie, dobrze jest. To może przez to trochę mi ściął. Tak po półtorej godziny, może nie umiem się wysłowić. Przyszedłem zobaczyć, ile tego tu jest. No i tak sobie myślałem, że no może z pół podwójnej skrzyni się zapełniło, nie? I ta podwójna skrzynia była tylko jedna. Cała się zapełniła, hopper był zawalony i itemki tam już leżały. Dość dużo ich leżało, więc teraz to sobie ładnie uporządkowałem. I to jest wszystko, co w te 3 godziny się nazbierało. Tutaj coś pewnie doleciało, ale to kilka rzeczy. To już wcześniej uporządkowałem. No i widzicie, że naprawdę tego jest. A 3 godzinki to po prostu tak zleciało przy fajnym filmie. Coś jeszcze sobie porobiłem. I tu jest 30 staków kości w sumie, bo tam jest jeszcze jeden i tu jest jeszcze takie pół staka. O, proszę. Tu jest 30 staków kości w 3 godziny. To nam daje średnio na te 17 minut, czyli dzień i noc, prawie 3 staki. Więc naprawdę bardzo wydajny ten mob grinder. Nie spodziewałem się, że będzie aż tak szybko zbierał te surowce. Także mi wystarczy, że ja tu jeszcze posiedzę, nie wiem, z godzinkę, może półtorej. I ja mam w zasadzie wszystkie kości, jakie chciałem zebrać, zebrane. Czyli jeszcze 19 staków i będziemy mieli 64 staki kości. Ja oczywiście zrobię tutaj cały system sortujący i powiem wam, tak jak sobie myślałem, miałem chwilę wolnego czasu nad tym, po prostu taka luźny pomysł, czy jakoś to obuduję, bo mówiłem, że raczej nie będę się tym bardziej interesował, no bo to jest na pustyni, pustynia i tak po kilku projektach będzie wyglądała strasznie, bo ten piasek tutaj będę zbierał, więc to już nie będzie fajnie wyglądało i uznałem, że mi nie zależy na tym terenie. Ale jednak wpadł mi <laughs> super taki fajny pomysł do głowy, bo przecież tu można walnąć totalnie zarąbisty, wywalony wieżowiec. Więc myślę, że jakiś skyscraper pójdzie w obroty. No po prostu moja kreatywność mi nie da żyć kiedyś. Także na pewno już możecie wiedzieć, że jakoś to chcę zabudować. System sortujący chcę zrobić, ale na razie jestem bardzo biedny w żelazo, więc trzeba zrobić farmę Iron Golemów, zanim wezmę się za jakikolwiek system sortujący.
Także no, za niedługo też będziemy tą farmą golemów się zajmować, a ja jeszcze sobie tu chwilę poawczę i zaraz zobaczycie, jak mam już te 64 staki. Okej, moi drodzy, posiedziałem tu jeszcze chwilkę, pograłem sobie przy okazji Apex Legends, spoko gierka poza tym, polecam. No i mamy to. Wyzwanie zrobione, jeżeli mogę to nazwać jakimś wyzwaniem, challenge'em. 64 staki kości. 27, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64. Także mamy 64 staki. Przyda mi się to do obudowy właśnie oto farmy villagerów, która powstała w ostatnim odcinku. Jeżeli go nie widzieliście, to wysyłam was do... Tutaj gdzieś powinna wyskoczyć ankieta do tego filmiku. No i w zasadzie to tyle chciałem osiągnąć na dzisiejszy odcinek. Ja sobie z tego zrobię bone bloki i za niedługo będziecie widzieć, jaka to obudowa będzie. Mam nadzieję, że się wam spodoba. Myślę, że całkiem spoko jest. Przy okazji tu jeszcze trochę tego wypadło. Także ja się zbieram do bazy. A na dzisiaj to już tyle. O, tam wiedźma. Wiedźmy czasem tam wpadają i nie giną, ale nie wiem, jak się to dzieje, ale potem znikają, więc MTV. Także ja kończę na dzisiaj przy tych shulker boxach. To by było na tyle. Dzięki, że... O, może tak. Dzięki, że oglądaliście do końca. Chociaż ja to mógłbym tak wolniej robić. No i jeżeli wam się podobał odcinek, to zostawcie łapkę w górę. A jeżeli chcecie więcej odcinków, gdzie puszczam wodze swojej kreatywności i robię niesamowite budowle i farmy i te sprawy, to zasubskrybujcie kanał, żeby nie przeoczyć więcej właśnie takich filmików. <laughs> Także do zobaczenia. Cześć.